Dziękuję bardzo panu posłowi. Pan poseł Waldemar Andzel, Prawo i Sprawiedliwość. Nie ma pana posła. To ostatnie oświadczenie wygłasza pan poseł Artur Gierada, Platforma Obywatelska. Proszę bardzo, panie pośle.
Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Ze względu na to, że jest to ostatnie posiedzenie Sejmu przed przerwą urlopową, pragnę poinformować już dziś Wysoką Izbę o bardzo ważnej dla mieszkańców województwa świętokrzyskiego 90. rocznicy ustanowienia województwa kieleckiego, która przypada na 2 sierpnia. 90 lat temu, 2 sierpnia 1919 roku, decyzją władz odrodzonej Polski utworzone zostało województwo kieleckie. Początkowo jako jeden z pięciu, a po ostatecznym ukształtowaniu granic państwa jako jedno z 16. W jego skład wchodziły m.in. Radom, Częstochowa, Sosnowiec, Będzin czy Zawiercie. Pozycję kieleckiego na gospodarczej mapie II Rzeczypospolitej niewątpliwie wzmocniła budowa na części jego obszaru Centralnego Okręgu Przemysłowego. Rozwój ówczesnego województwa został zahamowany przez wybuch II wojny światowej. Po jej zakończeniu w wyniku zmian terytorialnych dokonano także nowego podziału administracyjnego kraju. Powstałe wtedy województwo kieleckie przetrwało aż do roku 1999, kiedy to w wyniku reformy administracyjnej utworzono województwo świętokrzyskie ze stolicą w Kielcach. Nikogo nie muszę przekonywać, że stało się ono spadkobiercą i kontynuatorem tradycji dawnego województwa kieleckiego. W ciągu 10 lat swego istnienia województwo świętokrzyskie wykorzystało swoją szansę. Dzisiaj postrzegane jest jako region równający do najlepszych. Głęboko wierzę w to, że już w niedalekiej przyszłości województwo świętokrzyskie będzie porównywane do tych, które są najlepsze i inne województwa będą równały się właśnie z nim. Jestem przekonany o tym, że województwo kieleckie, obecnie świętokrzyskie, trwale zapisało się zarówno w historii Polski, jak i świadomości Polaków jako samodzielny okręg administracyjny. Z okazji 90. rocznicy ziemi kieleckiej pragnę złożyć wszystkim jej mieszkańcom najserdeczniejsze życzenie i korzystając z okazji zaprosić wszystkich posłów do tej bardzo gościnnej świętokrzyskiej krainy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu posłowi. I jako ostatni pan poseł Waldemar Andzel, bo zdążył, wprawdzie na styk, ale zdążył. Proszę, Prawo i Sprawiedliwość. Proszę bardzo, panie pośle.